Czy zadania domowe w ogóle cokolwiek dają, tak? Czy Czarnek ma rację z tym, że mówi bez zadań domowych to będziecie głupi, czy może jednak badania pokazują, że rację ma Jay-Z Adam Gomoła, który mówi jakby zadania domowe, najlepsze zadanie domowe to jest realizacja pasji ze znajomymi i ogólnie chillera i tak, przyjaciele, których poznaliśmy po drodze, to są najlepsze <laughs> zadania domowe, jakie są, jakie są możliwe.
Okej. Mhm. Mhm. <laughs> Zadanie domowe. <laughs>
Zadanie domowe dla was, wychillujcie, jakby, no, słuchaj, generalnie tak, zacznijmy od może tych jeden trzy.
Tak. Mhm.
E, taki naukowiec John Hattie, który jest autorem wielu takich no, dużych meta, metaanaliz dotyczących właśnie tego, czy zadania domowe mają sens, e, twierdzi, że zadawanie prac domowych dzieciom w tym właśnie młodszym wieku szkolnym jeden trzy jest kompletnie bez sensu. E, tu pytanie dlaczego?
Mhm.
E, bo dzieci małe nie mają jakby zdolności rozwiniętych, jeśli chodzi o organizację pracy, utrzymanie uwagi i tak dalej. No i tutaj zwolennicy zadań domowych powiedzieli, właśnie dlatego mają mieć zadania domowe, żeby się nauczyli organizować ten czas, tak?
Mhm.
No, tylko że to, to, to znowu te badania pokazują, że nie uczy ich zarządzania czasem, za to u, u uczniów młodszych albo tych, którzy sobie słabiej radzą, wzmacniają właśnie poczucie, że nie umieją się uczyć, że nauka jest bez sensu, że, że jakby no już tutaj klamka zapadła, urodziłem się głupi yy, i głupi <laughs> umrę, yy, nie mam motywacji do nauki, dla mnie tylko szparagi, tak?
Głupi umrę. Mhm. <laughs> Czekamy, czekamy na sezon.
Więc, więc wiele wskazuje na to, że w tych klasach jeden, jeden trzy za bardzo sensu to nie ma. Natomiast no też jeden trzy to nie są chyba te klasy, o których myślał Adam Gomoła, mówiąc
Że kooperacja i chillera. No pamiętajmy też, kto nie ma dzieci, to są maluszki.
tak.
Te siedmiolatki to naprawdę są maluszki. To nie są jacyś, jakieś tytany jeszcze intelektu, organizacji i rozwoju kory przedczołowej.
Chyba że były w edukacji Montessori, bo wtedy od pierwszego roku życia
A to, to przepraszam, ja tu wiem, kto jest młodym ojcem i kto ma jakie plany edukacyjne dla swojego dziecka.
tak. I tak, jako młody ojciec wiem, że już roczne dziecko może na przykład obierać jajka albo myć naczynia, <laughs> więc y, czekam na to. Tadek właśnie skończył, kończy pięć miesięcy i tak sobie odliczam siedem miesięcy i już wiem, kto mi będzie smarował chleb masłem na stare lata, <laughs> czyli za siedem miesięcy. E, natomiast tak, no na razie jeden trzy. Y, wszystko wskazuje na to, że, że nie ma to sensu.